Okej, cześć wszystkim. Witam Was ponownie, <laughs> mam nadzieję. Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym wideo. Jak zauważyliście w tytule, opowiem w nim o mojej przygodzie, jeśli <laughs> można tak to nazwać, z nerwicą lękową. Opowiem Wam z mojego punktu widzenia, z mojego doświadczenia, jak to wszystko wyglądało, jak ja to przeżyłam. Postaram się Wam w skrócie po prostu opowiedzieć, jak długo przez to przechodziłam i jakie były pierwsze objawy, jak przez to przeszłam i jak sobie poradziłam z tą chorobą, jak wyszłam z tego, ponieważ ja teraz jestem całkowicie wolna i świadoma tego, że nerwica lękowa już mnie w zupełności nie dotyczy. I mówię to z całą odpowiedzialnością, mówię to świadomie. Także postanowiłam, że taki film może być przydatny dla osób, które borykają się z tego typu chorobą. Depresja, mówi się na to lękowa, nerwica lękowa, po prostu takie stany depresyjne, które przechodzą tak falowo. Później jest na jakiś czas, może być uspokojenie się tych objawów, później znowu przychodzi i nie możemy się po prostu od tego uwolnić. Pomyślałam, że wiele pewnie z Was, których niestety spotkało coś takiego jak nerwica lękowa, będziecie po prostu szukać, tak jak ja kiedyś to robiłam, szukacie z pewnością jakichkolwiek informacji na ten temat, tak jak ja szukałam. Więc opowiem Wam, jak to wyglądało u mnie, co mi pomagało i jak to wszystko po prostu przeszłam. Otóż jakby tak wrócić do początków, kiedy to ja z punktu widzenia z punktu widzenia takiego świadomego zdałam sobie sprawę z tego, że coś jest nie tak. To było, kiedy miałam jakieś może 20 lat, niespełna. I będąc w górach, gdzieś tam w okolicach Zakopanego, na weselu u mojego kuzyna, byłam tam z ówczesnym narzeczonym, z rodzicami, z bratem, z siostrą. Była nas cała gromadka, także ja się cieszyłam na ten wyjazd i wszystko jakby wydawało się, że będzie fajnie. To wyobraźcie sobie, że w nocy, kiedy spaliśmy gdzieś tam u mojej cioci, to ja spokojnie usnęłam, nie miałam problemów z zaśnięciem, nigdy dotąd nie miałam żadnych takich objawów jak bezsenność, jakieś takie stresy, lęki, mnie to nie dotyczyło. No wiadomo, sporadycznie jakiś tam stres się pojawiał, lęk, bo to jest jakby naturalny też objaw. Nie możemy się całkowicie od tego odciąć i uchronić się od tego, ponieważ lęk, jakiś strach towarzyszy nam, jest to jakby część naszego życia, tak? Więc jest to jakby biologicznie nam przypisane, jest to naturalne, tego typu odczucia. Więc wcześniej jakby przechodziłam przez takie różne stany, delikatnie mówiąc, lękowe, stresowe, wiadomo jak to uczennica w szkole, mogłam się gdzieś tam stresować przed jakimś egzaminem i tak dalej, aczkolwiek to nie były jakieś na tyle trudne sytuacje dla mnie, żebym mogła pomyśleć, że coś jest ze mną nie tak. No i wtedy właśnie, <clears throat> kiedy byliśmy u tej rodziny właśnie w górach, to usnęłam sobie słodko, wszystko było w porządku. Obudziłam się nagle w nocy i były zgaszone wszystkie światła. To znaczy była taka totalna ciemność, wiecie, no nic nie przebijało tam przez okno. Ja po prostu otworzyłam oczy i zobaczyłam głęboką taką czerń <laughs> i nic więcej. I zaczęłam po prostu krzyczeć, panikować. Więc wszyscy akurat się obudzili, w pokoju obok spali moi rodzice, więc wskoczyli na nogi <laughs> sprawdzić, co się ze mną dzieje. I ja jedyne co pamiętam, to po prostu w momencie, kiedy miałam ten lęk, to jakby to nie analizowałam, skąd on się wziął, co się takiego dzieje i tak dalej. Tylko ja po prostu przeraziłam się tej czerni, tego, że nie widzę. Po prostu nie widzę, że jest po prostu czarno. I czułam się, jakbym straciła wzrok. I to było po prostu ogromne przeżycie dla mnie. Niesamowicie się przestraszyłam. I Dopiero uspokoiłam się w momencie, kiedy mój tata zaświecił światło i pytają, o co chodzi, co się stało, co się dzieje. I ja poczułam dopiero taką ulgę, taką po prostu jak, wiecie, kamień z serca, że jednak jest wszystko w porządku i widzę, że nie straciłam wzroku. I rodzice zaczęli pytać, co się stało i pierwsza myśl pewnie ich, zresztą wynikało z tego, jak oni mówili, że miałam jakiś koszmar, coś mi się przyśniło, a ja po prostu już byłam taka, nie dość, że jeszcze mocno waliło mi serce, byłam jeszcze przerażona tym silnym odczuciem lęku, tego, co się stało, ale powiedziałam, że koszmar jakiś miałam, coś mi się przyśniło, że przestraszyłam się i tak dalej, że ale już wszystko okej i że już się kładę i wszystko w porządku. Więc, ale poprosiłam, żeby nie gasili światła i znalazłam lampkę jakąś w pokoju, zapaliłam sobie tą lampkę i wtedy po prostu położyłam się do łóżka. I leżałam tak się zastanawiając, kurczę, co to było? Czy próbowałam sobie jakoś to, wiecie, racjonalnie w głowie poukładać, jakoś to sobie przedstawić. No i po prostu zasnęłam, jakoś tam zasnęłam do rana i następnego dnia już wszystko było niby okej, ale czułam się już inaczej. Czułam się po prostu jakoś tak... Czułam, że coś jest, wiecie, nie potrafię teraz tego wytłumaczyć, ale czułam się, że coś jakby mi zagraża, że nie jestem bezpieczna, nie czułam się po prostu bezpiecznie i pamiętam, że odczuwałam to, że bałam się drogi powrotnej, nie wiem dlaczego, i chciałam jak najszybciej wrócić do domu, ponieważ to, co przez te długie lata, kiedy chorowałam na tą nerwicę lękową, to, co mi towarzyszyło, to właśnie takie brak poczucia bezpieczeństwa gdzieś, gdzie wychodziłam na zewnątrz, czyli czy to były głupie zakupy w sklepie, czy to był jakiś wyjazd, jakaś wycieczka, no jakieś nawet głupie stanie w kolejce w sklepie, to już się po prostu nadawało do tego, to już było idealne jakby podłoże do tego, żeby czuć się niepewnie, żeby poczuć ten lęk przytłaczający, który najgorsze jest to, że on pojawia się nie wiadomo skąd. To nie jest tak, że my zobaczymy, że na przykład ktoś nas chce zaatakować, no to my czujemy lęk, prawda? Albo że zbliża się nadjeżdżający samochód zbyt szybko, no to my się przestraszymy, albo coś nam spadnie na nas, czy coś takiego. To jest po prostu coś, co zaczyna się jakby w głowie, od głowy i my nie jesteśmy w stanie jakby nic z tym zrobić na tamten moment. Ja po prostu nie radziłam sobie z tymi emocjami, z tymi silnymi lękami i to uprzykrzało mi bardzo, bardzo życie. I od tamtego czasu, kiedy miało miejsce to wydarzenie w górach, kiedy poczułam ten lęk <clears throat> przed tą ciemnością jakby, przed tym, że ja nie widzę, że nie jest taka głęboka czerń, to od tego momentu już jakby to mi towarzyszyło. I ja później co jakiś czas miałam te lęki właśnie o tym charakterze. Także od tamtego czasu ja zasypiałam zawsze z lampką włączoną albo jakaś świeca musiała się palić, cokolwiek, żeby po prostu nie było totalnej ciemności. Najgorzej było, jak byłam u kogoś, na przykład w gościach, tak? I wiecie, nie było tam żadnej lampki nocnej, albo nie mogłam, głupio mi było na przykład świeczkę palić całą noc, czy coś takiego. No to był dla mnie duży dyskomfort, ponieważ ja potrafiłam leżeć na łóżku i wypatrywać przez okno, czy jakiś tam odrobinę chociaż jest jakiegoś światła, czy jest jakaś po prostu różnica, żeby nie było takiej czerni. Albo patrzyłam się na kontrolki, czerwone <laughs> światełka, które się świeciły przy telewizorze, tak? No, z pewnością dla wielu z Was będzie to absurdalne, ale po prostu tak było i ja nie mogłam nad tym zapanować. Później jakby to miało dalej rozwój cały czas w moim życiu. W momencie, kiedy to był taki dość znamienny czas w moim życiu, kiedy z poprzednim partnerem, notabene to był mój pierwszy mąż, teraz jestem jakby mam inne życie, nową rodzinę, ale opowiadam Wam teraz o czasach jakby przeszłych, odległych dla mnie. Także kiedy też będąc młodą dziewczyną wyszłam za mąż i Staraliśmy się wtedy o potomstwo, tak? To znaczy ja głównie bardzo, bardzo do tego brnęłam, bardzo pragnęłam mieć rodzinę, bardzo pragnęłam mieć dzieci i kiedy za pierwszym razem poroniłam, nie udało się, to zaczęłam, już było bardzo źle ze mną. Depresja u mnie się nasiliła, ja nie miałam ochoty na nic. Ja jakby obrałam sobie za taki cel, żeby mieć dziecko, mieć potomstwo i to był jakby taki nadrzędny mój cel, do którego ja dążyłam i dla mnie świat zupełnie inny nie istniał. Nic więcej dla mnie się nie liczyło. Po pół roku od pierwszego poronienia, dodam jeszcze, że to było wczesne stadium ciąży, pojawiło się drugie poronienie. Znowu zaszłam w ciążę, znowu to był 8., 9. tydzień ciąży, znowu poroniłam i później jeszcze trzeci raz poroniłam, także to jakby to było dla mnie takim <laughs> trochę, można powiedzieć, jak gwóźdź do trumny, ponieważ ja już wcześniej miałam silne stany lękowe, takie irracjonalne. To jeszcze tutaj doszły właśnie <clears throat> te przykre historie, wiecie, gdzie musicie chodzić do lekarzy, musicie spędzać czas w szpitalu. To są zabiegi po każdym poronieniu, tak, żeby oczyścić macicę. Sama te sytuacje, kiedy leży się w szpitalu, czeka się na wyłyżeczkowanie macicy, a obok leży kobieta w 9. miesiącu ciąży i wy jesteście same totalnie i czujecie, że z nikim nie możecie porozmawiać o tym, nikt was nie rozumie. No jest ciężko, jest w takich momentach ciężko. I raz z jednej strony taka samotność, poniekąd też na własne życzenie, ponieważ ja jakby też nie dałam jakby szansy nikomu, żeby ktoś się mógł do mnie jakby zbliżyć i nie otworzyłam się też jakby tak w pełni świadomie na nikogo, ale też jakby to wynikało jakby z mojego takiego rozpoznania terytorium, tak? Czyli ja już wiedziałam, że po prostu na pewne osoby raczej nie mogę liczyć, jakby z mojego punktu widzenia tak było, że one mnie raczej nie zrozumieją i też nie chciałam ich stawiać w takim, wiecie, w takiej sytuacji, gdzie ja mówię ich ja mogłabym im mówić o takich silnych moich przeżyciach wewnętrznych i wiedziałabym, że oni nie będą się potrafić odnaleźć w tej sytuacji, więc wiedziałam, że to może ich przytłoczyć, więc nie chciałam jakby też stawiać kogokolwiek, nawet z najbliższej rodziny, w takiej sytuacji. Chociaż nie powiem, czułam wsparcie od bliskich mi osób, ale jednak to, co rozgrywało się tutaj i w mojej głowie, to była już inna bajka, inna historia, więc czułam z jednej strony tą taką samotność, no i przytłaczające te napady lęku i takie totalnie odrealnienia, kiedy ja po prostu do tego jeszcze dochodziły różne objawy somatyczne, gdzie waliło mi serce po prostu tak, że myślałam, że ono za chwilę wyskoczy tutaj przez klatkę piersiową. Drętwienia rąk, drętwienia nóg, uderzenia, ciśnienia do głowy. No, przeróżne duszności bardzo silne, gdzie nie mogłam po prostu złapać tchu i wiele było takich sytuacji, że byłam gdzieś w jakimś centrum handlowym, że byłam gdzieś w jakimś sklepie, stałam w kolejce, to ja nie potrafiłam po prostu... Na szczęście nigdy nie zdarzyło się tak, że karetka mnie zabrała na pogotowie czy coś takiego, ale wiele razy było takiej sytuacji, że było bardzo blisko, bardzo blisko tego, więc no na tyle za każdym razem szukałam, znalazłam w sobie jakoś takiej siły, że po prostu przetrwałam <laughs> takie momenty trudne bardzo. Co było dalej? W momencie, kiedy właśnie przechodziłam te sprawy trudne z niemożnością jakby utrzymania ciąży, to były te 3 poronienia, to były bardzo trudne sytuacje dla mnie. Takie, że ja w pewnym momencie już nie chciało mi się żyć. Teraz może się Wam wydawać, że ja mówię tak lekko o tym i tak dalej, ale ja mówię to z perspektywy osoby, której to już jakby nie dotyczy. Ja mówię o tych doświadczeniach, które były i tak teraz, jak opowiadam o tym, tak przypominam sobie po prostu te momenty, te uczucia, które dominowały w moim sercu.
to czuję się troszeczkę nieswojo. <laughs> Przyznam, że troszeczkę nieswojo się czuję, kiedy wracam do tego wspomnieniami. Aczkolwiek no, tak to wyglądało, że pewnego razu po prostu w szpitalu potwornie wymęczona byłam już i bólem fizycznym, i tym cierpieniem mojej duszy, że po prostu nie chciało mi się żyć i chwyciłam, pamiętam, za klamkę i chciałam otworzyć okno. To było na drugim piętrze w szpitalu. I dosłownie czułam takie coś, że ja chcę z tym skończyć, ja już dalej po prostu nie dam rady, to już mi przerasta. Ja już nawet nie analizowałam tego, tylko to po prostu już instynktownie działałam. Wtedy już jakby nie myślałam nawet racjonalnie. Ale na szczęście te okna były zablokowane i nie mogłam otworzyć tych okien, tylko mogłam troszeczkę uchylić. Później jakoś się uspokoiłam i tak dalej. Także na tamten moment były takie jakby silne wzloty i mocne upadki, tak? Te upadki bolały czasami bardzo. W momencie, kiedy ja jeszcze walczyłam jakby o to, żeby zajść w kolejną ciążę i żeby wszystko się dobrze udało, ja odwiedzałam mnóstwo lekarzy. Po prostu jeździłam po całym województwie i szukałam różnych specjalistów, którzy mogliby mi pomóc, którzy mogliby nie pomóc mi z tymi stanami lękowymi, tylko żeby mi pomogli jakby utrzymać tą ciążę, tak? I wszyscy lekarze mówili, że jestem zdrowa, że idealne mam wyniki badań. Ja robiłam przeróżne badania, genetyczne, niegenetyczne, po prostu przeróżne. I to nie było tak, to często było tak, że to ja sama nalegałam, naciskałam na lekarzy, żeby mnie kierowali na takie albo inne badania. Sama szukałam w internecie w różnych też książkach, publikacjach, czytałam dużo na ten temat, <laughs> więc ja byłam dość upierdliwym pacjentem, współczuję lekarzom, którzy mieli wtedy ze mną do czynienia, aczkolwiek no, tak to wyglądało. Pamiętam, że jeden lekarz, widząc jakby w jakim stanie jestem, polecił mi rozmowę z psychologiem, żebym po prostu może odpoczęła, odreagowała. To był super, naprawdę niesamowity lekarz. I jeszcze tak nawiasem mówiąc, to on... Później go spotkałam w pewnej sytuacji i to było bardzo miłe, bardzo miłe spotkanie, ale o tym może za chwilę dojdę do tego. I jakby ja w tamtym momencie, nie dość, że właśnie tutaj nie mogłam jakby utrzymać tej ciąży, to jeszcze szukałam sobie różnych jakich tylko możliwych chorób, więc widziałam na swoim ciele objawy Somatyczne objawy przeróżnych chorób. I to było po prostu od HIV do stwardnienia rozsianego, nowotwór piersi, tego, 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 aż po prostu no wszystko. I to było tak, że moje ciało świrowało, miałam wysypki, jakieś pokrzywki, powiększone węzły chłonne. Wtedy też chodziłam po tych lekarzach i oni mi mówili, że wszystko jest w porządku, że nie mam się martwić, bo wszystko jest dobrze i tak dalej. Ale ja czułam się psychicznie bardzo źle i jeszcze dodatkowo cały czas jakby to było niesamowite, bo jakby moja codzienność sprowadzała się do tego, że ja sobie szukałam nowych źródeł lęków, czyli potęgowałam w sobie te poczucia lęku, szukając nowych chorób, obserwując jakieś nowe objawy na swoim ciele i to było po prostu straszne. Wtedy zamknęłam się bardzo w sobie i raz jedyny właśnie poszłam do psychologa. Koleżanka znajoma, która też przechodziła przez poronienia, poleciła mi taką panią psycholog, do której właśnie się udałam. I to mi dało... Wtedy ta wizyta u psychologa dała mi tyle, że ja zauważyłam, że ja nie jestem jedyną osobą, nie jestem jedyną kobietą na świecie, która poroniła. I że tak może być. Ponieważ ja czułam się, że jestem totalnie nikim, że jestem takim zerem kompletnym, że jestem najgorszą kobietą na świecie, która nie potrafi nawet dziecka urodzić. To było dla mnie niesamowite, jak mogło się zrodzić we mnie takie odczucie, kiedy ja wiedziałam, znałam nawet statystyki, ile kobiet co roku traci ciążę w Polsce. Tak dużo na ten temat czytałam, przecież rozmawiałam z lekarzami i ja jakby z naukowego punktu widzenia wiedziałam, że takie sytuacje mają miejsce, ale tutaj wewnętrznie się czułam, że jestem jedyną taką beznadziejną istotą na świecie, która nie potrafi po prostu utrzymać ciąży. Więc wtedy pamiętam, to mi bardzo dużo dało, że jakby wyrzuciłam z siebie te wszystkie <clears throat> negatywne emocje, negatywne odczucia, które miałam związane z tym, że nie mam potomstwa, tak? Więc wtedy łatwiej mi było odpuścić. Wychodząc, jeszcze pamiętam, wychodząc od tej pani psycholog, wyszłam i mimo tego, że wcześniej, zanim weszłam do gabinetu, była paskudna pogoda, było szaro, buro i nijako, to wyszłam, patrzę na niebo, a tu takie piękne, błękitne niebo i słońce, po prostu piękne, ciepłe słońce i tak stałam na ulicy w promieniach tego słońca i czułam, miałam takie poczucie, że będzie lepiej, że coś dobrego się wydarzy w moim życiu, że jest nadzieja jakaś. Poczułam wtedy taki przypływ właśnie nadziei. No i później było troszeczkę lepiej, ponieważ jakby część jakby bagażu ja zrzuciłam z siebie, czyli jakby odpuściłam sobie ten temat z ciążami. To też tak teraz może infantylnie brzmieć, ale po prostu jakby to powiedzieć, no powiem może najprościej, że rozstałam się z moim ówczesnym mężem i nie mieszkaliśmy już wtedy razem, rozstaliśmy się i ja czułam po prostu, że kończy się jakiś etap w moim życiu, że to jest... Bardzo mocno to czułam, że to jest jakiś koniec pewnego etapu i byłam jakby taka pogodzona też z losem, tak. Dziękowałam za lekcję już wtedy, już na tamten moment miałam coś takiego, że dziękowałam za lekcje, które pojawiły się w moim życiu i byłam już taka pogodzona i otwarta na to, co będzie. I wyobraźcie sobie, że po niedługim, bardzo <laughs> niedługim czasie, po krótkim czasie poznałam mojego obecnego męża. I wtedy jakby, no można to też tak powiedzieć, że wiadomo, miłość, człowiek zakochany, to jakby miłość leczy wszelkie choroby, wszelkie rany, tak? No i tak na tamten moment to też wyglądało, ponieważ nie miałam wtedy żadnych objawów takich, jeżeli chodzi o ciało, objawów somatycznych, bo jeszcze też nie wspomniałam o tym, że wcześniej praktycznie no niecały rok bardzo silnie odczuwałam różne bóle tutaj, bóle lewego ramienia, no i przeróżne inne też historie. To były Czasami na tyle poważne, poważne rzeczy, że naprawdę utrudniały mi <laughs> codzienność, utrudniały funkcjonowanie, normalne życie. Ciężko było się skupić na czymkolwiek. No ale jakoś dzień za dniem po prostu płynął ale niestety ten czas nie leczył rany, bo ja cały czas czułam, że nie jest dobrze, że coś jest nie tak i że ja nie jestem wolna. Ja nie czułam się po prostu wolna. No i w momencie, kiedy poznałam moją miłość, <laughs> moją miłość, tak, mojego męża, z którym już jesteśmy 7 lat. No i wtedy jakby no, świat nabrał, moje życie nabrało kolorów, ale po pewnym czasie też pojawiały się u mnie takie znowu lęki, takie odczucia, że a co jeśli to szybko, co jeśli to stracę, co jeśli coś mi się stanie albo jemu się coś stanie, ale co jeśli się rozejdziemy. I wiecie, to było tak, że ja byłam tak bardzo szczęśliwa, że aż bałam się, że to może minąć, że to może się skończyć. Więc czułam cały czas jakiś taki opór, że coś mnie trzyma, coś mnie ściąga w dół i mimo tego, że jest fajnie, jest super i jakby z logicznego punktu widzenia ja nie mam podstaw do tego, żebym miała jakiś niepokój, no to nie czułam się dobrze. No i później zaszłam w ciążę. Planowaliśmy, żeby mieć dzieci. Ja bardzo chciałam mieć rodzinę, mieć dzieci. Mój mąż też. I udało się. Zaszłam w ciążę. I okazało się, że wszystko jest super wspaniale. Cała ciąża rozwijała się świetnie. Córeczka urodziła się zdrowa. Całą ciążę przeszłam bardzo dobrze, jeżeli chodzi o stan mój psychiczny, także nie miałam żadnych, byłam zafascynowana, nie tyle, że ciążą, co i też miałam taki apetyt na życie.